Dzień dobry moi drodzy, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale i dziś, słuchajcie, mamy dwudziestego trzeciego grudnia, mamy dzień przed Wigilią, ja już mam wolne, także zaczynamy film z samego rańca. Wypijam już kawę, idziemy z psem na jakiś dłuższy spacerek, w sensie nie wiem na ile to będzie dłuższy spacerek, bo Jack już się boi, bo już zaczęli strzelać w okolicy. Wieczorami już w ogóle nie ma mowy o wyjściu gdzieś, wiecie, poza furtkę, on się czuje jeszcze w miarę bezpiecznie na ogrodzie, także fajnie, że w tym roku ten ogród mamy, no bo on w przyszłym roku kończy pięć lat. No i faktycznie z roku na rok boi się coraz bardziej. Jeszcze nie na tyle, żebyśmy go faszerowali czymś, po prostu no on nie chce wychodzić i koniec. Jeszcze na ogrodzie jest git. Tutaj też nie strzelają aż tak mocno, bardziej strzelają w mieście. My mieszkamy prawie, prawie że pod miastem tak naprawdę. Jak mieszkaliśmy w bloku, to było dużo gorzej, no bo między blokami po prostu, wiecie, jak huknie ta petarda, no to to się strasznie niesie. A tutaj faktycznie mieszkamy na Wygwizdowiu, więc tutaj no, no nie masz takich huków. No ale mimo wszystko mówię, dobra, stary, nie musimy wychodzić. Nie chcesz, nie musimy. No ale tak, która jest godzina? Dziesiąta, więc idziemy faktycznie na spacerek, trochę sobie potuptamy. No i co? Ja mam dzisiaj w planach, słuchajcie, posprzątanie chaty. To jest teraz. Znaczy posprzątanie. Nie jakieś super takie świąteczne. Chciałam sobie okna pomyć, ale za każdym razem jak chcę umyć okna, to jest bardzo brzydka pogoda. Więc znowu tych okien nie umyję. A tu jest tragedia. No po prostu, no... No po prostu jest tragedia z tymi <laughs> oknami. Przez to, że mieszkamy, tak jak wspomniałam, na Wygwizdowiu, to na naszych szybach jest wszystko. Wszystko. Ja aż się boję, mamy tutaj pola obok. Ja aż się boję, co będzie, słuchajcie, na wiosnę, przez lato. Jak tutaj, wiecie, będą uprawiać to pole po prostu, jak to będzie wszystko pyliło, jak oni będą ścinać to, jak będą żniwa. Na bank będzie tragedia na oknach. No ale co zrobisz? No to zachciało się mieszkać w takim miejscu, no to trzeba to wziąć na klatę i po prostu lecieć ze ścierą. No ale jest tak zimno, że mi się nie chce po prostu. No, no nie mam ochoty chyba myć tych okien, ale zobaczymy. Zobaczymy, bo mam faktycznie ochotę posprzątać, ale zrobimy sobie takie podstawowe, nie robię takiego sprzątania wielkiego świątecznego, no bo nie. Po prostu, tym bardziej, że ja lubię sobie sprzątać tak regularnie. Ostatnio już nie mam tak, że sprzątam sobie w jeden dzień wszystko po prostu, tylko na przykład poniedziałek, cyk, <clears throat> wstaję i idę sobie, nie wiem, ogarnąć łazienkę. No na drugi dzień y, umyję sobie podłogi. Trzeci dzień zrobię jeszcze coś innego. No nie wiem, składam pranie, chociaż staram się i tak składać to pranie w miarę tak na bieżąco, żeby nie tonąć w tym praniu, bo kiedyś tak sobie zostawiłam przez tydzień i mi się później płakać chciało, jak ja zobaczyłam, ile mam rzeczy do złożenia. Poza tym one były później strasznie wymiętolone, a nie ukrywam, nie jestem fanką prasowania. Mam żelazko, mam deskę, tak, to był mój zeszłoroczny prezent. Wymyślałam sobie, że ja chcę dostać żelazko i deskę do prasowania, bo nie mieliśmy. No i teraz mamy. Czego używamy? Nie, używałam go pierwsze dwa tygodnie. No ale jak będzie trzeba, no to mamy po prostu, tak? Dobra, bo ja się oczywiście rozgadałam, także kończę, idę się ubrać, bo ja w piżamie siedzę. Idę się ubrać i idziemy z psiakiem na spacerek.
A, tylko słuchajcie, nie wzięłam Was na spacer, no bo Jackie teraz, mówię, ma trochę cięższy okres, więc ja po prostu na spacerach skupiam się na nim, a nie na tym, żeby nagrywać, żeby gadać i tak dalej. I zrobiliśmy dłuższy spacer niż się spodziewałam. Nie było nas półtorej godziny, zrobiliśmy jakieś siedem kilometrów. No, czuję to, czuję to tak, że chodziliśmy długo. Poza tym jest godzina, moi drodzy, dwunasta. To nawet więcej chodziliśmy. No ale ja mam wybite e, dużo kroków, bardzo dużo, to no, no trochę zrobiliśmy. Ja no nie pomyślałam i nie włączyłam sobie aktywności na samym początku. Włączyłam na ostatnie dwa kilometry, żeby sobie po prostu wbić aktywność w Garmina, bo tam jest chyba dziesięć aktywności do dwudziestego piątego grudnia, coś takiego. Mówię, dobra, wbiję sobie ten spacer, bo na bank jeszcze z dwadzieścia minut będziemy wracać. No i odhaczałam sobie kolejną aktywność dzięki temu, ale mówię, no nie nagrywałam, nic nie robiłam, po prostu to byłam ja i piesek i zaliczyliśmy spacer miejski, yy, osiedlowy, słuchajcie, po polach, po lesie, yy, no i dookoła domu, że tak powiem. No dawno nie zrobiliśmy aż tak długiego spaceru, w sensie no może i chodziliśmy ostatnio, jak byliśmy z Dawidem razem, ale ja sama z Jackiem chyba dawno nie robiłam aż tak długiego spaceru, bo najczęściej zamykamy się w godzinie. Na te półtorej godziny poniosło nas, ale było warto. Było warto, no było fajnie, wiecie, pusto. Jest no dwudziesty trzeci, jedenasta, dwunasta, ludzie są w pracy albo na zakupach, albo siedzą w garach, nie? Więc naprawdę było bardzo mało ludzi. W lesie też nikogo nie spotkaliśmy. To jest taki mały lasek, to nie jest taki typowo wielki las, to jest taki mały lasek. I ja zawsze tam się boję, że ktoś nam z naprzeciwka wyskoczy, bo nieraz tak było, że ja z nim szłam i wyskoczył na nas pies bez smyczy. Na szczęście dzisiaj nic takiego nam się nie przytrafiło, ale damy zaraz Jackiemu liki matę z jogurtem, bo odchudzam go, przestaję, przestał, <laughs> odchudzam go, przestałam mu dawać już ostatnio jakieś trzy tygodnie temu gryzaki, bo spasłam go. Strasznie go spasłam, to już ostatnio wam mówiłam, strasznie się gruby zrobił, no to moja wina, biorę to na klatę, więc teraz go odchudzam, więc teraz po tak dużym wysiłku, no bo on jak waży za dużo, no to te siedem osiem kilometrów, bo nie wiem ile zrobiliśmy dokładnie, no ale wciul, no to dla niego to też jest bardzo dużo, więc po prostu trzeba coś tutaj jakoś mu to zrekompensować, ale damy mu liki matę z odrobiną jogurtu, jeśli mam, mam nadzieję, że mam. Dobra, liki mata raz, już trochę obgryziona. Co, misiu? Ty już wiesz, nie? Czy ja mam jogurt dla ciebie? Jest. Jogurt dla pieseczka. A, łyżeczki wszystkie w zmywarce, klasyczek. A już przytuptał. No i ja dzisiaj, moi drodzy, miałam w planach, no, wiecie, dwa treningi, yy, posprzątanie chaty i ja już jestem zajechana. Bez kitu, ja jeszcze nie zjadam śniadanie. Zanim ja zjem śniadanie, to będzie trzynasta. Oj, chyba trochę przegięłam. No dobra. To zrobiliśmy długi trening, to, to dostaniesz po prostu dużo jogurtu. Zazwyczaj dostaję go dużo, dużo mniej. I dorzucę mu jeszcze trochę mango do tego.
Kupuję takie przeciery w Lidlu. I tutaj jest tylko przecier z mango i witamina C. Witamina C jest po to, żeby to po prostu poleżało chwilę. I ja to kupuję dla siebie, nie dla niego. No ale on dodatkowo na likimatę może odrobinę dostać, nie? Proszę bardzo. No, wcinaj. Teraz przyprawiam sobie jajka, bo tak ja bardzo lubię przyprawioną jajecznicę. Już mam tutaj sól, pieprz, dałam czosnek granulowany, dam czubrycę czerwoną, nie za dużo. I słuchajcie, a dam sobie gyrosa. Tak, ja lubię takie jakieś dziwne połączenia. No. Nie smakuje mi taka zwykła jajecznica, wiecie, sól, pieprz. No po prostu nie lubię. A jeśli jest taka zwykła sól, pieprz, no to koniecznie musi być po prostu z jakąś cebulą, szynką, boczkiem, czymkolwiek, bo sama jajecznica mi nie smakuje. Po prostu. I tu wychodzi na to, że po prostu moje śniadanie będzie miało około sześćset pięćdziesiąt kalorii. E, plus jeszcze mleko sobie dodam i to chyba za dwa razy, bo już muszę wypić drugą kawę. Już czuję po prostu ten głód. siedemset dwadzieścia trzy kalorie na ten moment i to jest git. Ja normalnie jem śniadanie mniejsze, no ale tak jak mówię, ja jem to śniadanie dziewiąta, dziesiąta, a nie dwunasta trzydzieści. I muszę zużyć jeszcze końcówkę rukoli, bo dzisiaj jest dwudziesty trzeci, jutro dwudziesty czwarty, na dwudziestego piątego już idziemy do Wrocka, więc no trzeba zużyć zapasy w lodówce. Właśnie to jest to, że my nic w lodówce prawie nie mamy, nie robiliśmy zakupów, no bo jutro już jest Wigilia, więc pewnie też dostaniemy coś od rodziców Dawida do domu. I co? Później jedziemy do Wrocławia, więc my no, nie możemy nic kupować, bo nas zaraz nie ma. Ja nie wiem, kiedy my wracamy z Wrocka i zapewne też od moich rodziców coś dostaniemy, wiecie, no to, to, to jest klasyk, nie? Że zawsze wraca się z wałówą, jeszcze po świętach to już w ogóle. A po prostu wracając albo zajedziemy sobie do Żabki, bo nie wiem, kiedy będziemy wracać, albo mamy tutaj codziennie czynne Intermarché, więc no nie umrzemy z głodu, gdybyśmy nie dostali wałówy. Dobra, dobra, tu mam już kanapki, w sensie bułki, z serkiem śmietankowym, z ogórkiem kiszonym i z rukolą. Pamiętajcie, warzywka są bardzo ważne. Do tego jajcuwa z parówką i z cebulą. I z przyprawami oczywiście. No i takie to właśnie będzie moje śniadanko. Jak zjem, to zrobię sobie jeszcze drugą kawkę z mlekiem. No i co? Mam nadzieję, że pójdę sprzątać, że nie wciągnie mnie kanapa.
I witajcie, moi drodzy, słuchajcie, wczoraj był dwudziesty czwarty, wczoraj była Wigilia, ale jakoś tak no po prostu, no wiecie jak jest, nie miałam czasu, tu jakieś bieganie, tu ogarnianie, tu coś zrobić, tu się umyć, tu pojechać do rodziców Dawida im pomóc, no i jakoś tak wyszło, że nawet nie chwyciłam kamery, także życzę wam wszystkim wesołych świąt, ale już jest dwudziesty piąty. <laughs> Jedziemy właśnie teraz do Wrocławia, no wyjechaliśmy z Wro-, Boże, wyjechaliśmy ze Świebodzina i kurde, tego tak nie widać w kamerze.
Kurwa, jaki wschód jest.
Jest tak przepiękny wschód słońca.
Takie duże słońce, że nie.
Jest gigantyczne, ale to nie wiem, to, no, to jest pięknie, ale jest taki mróz, słuchajcie, jest chyba z minus dziesięć, jak nie jeszcze lepiej. No, tragedia. Po prostu tragedia, jest wszystko białe, tak strasznie mocno przymroziło. No fajnie, że biało na święta, tylko wolałabym śnieg, a nie minus dziesięć, no ale dobra, damy radę. No, także e, minęliśmy Jezuska, wjeżdżamy właśnie na Eskę. No i co, do Wrocławia jedziemy na jakieś dwa dni, zobaczymy kiedy wrócimy, czy w piątek, czy w sobotę, nie wiem, pewnie w sobotę, także może coś tam z Wrocławia ponagrywamy. Nie planujemy tam, wiecie, chodzić, zwiedzać i tak dalej. Ja bardzo chętnie poszłabym na jarmark we Wrocławiu, bo naprawdę nie byłam już milion lat. My nie byliśmy razem na jarmarku, nie? To ja nie pamiętam, kiedy ja byłam siedem, osiem lat temu na jarmarku, jak nie jeszcze lepiej, nie? No ale mi się nigdy nie chce, tam jest zawsze tyle ludzi, że aż po prostu jak ja mam tam iść i się pchać między tymi ludźmi, to mnie aż trzepie. <laughs> No ale poszłabym, gdyby nie to, że no piesek, nie? No pieska tam nie zabierzemy. A teraz w święta tam naprawdę będzie taki straszny pierdolnik, że aż, aż po prostu już mi się robi gorąco, jak sobie pomyślę, ile tam będzie ludzi na rynku, nie? Tragedia. No bardzo chętnie bym poszła, ale chyba po prostu odpuścimy. Po prostu pojedziemy może gdzieś odwiedzić znajomych, zobaczymy, trzeba jakoś spożytkować ten czas, no bo w tym Wrocławiu nie jesteśmy aż tak super często. Także co, moi drodzy, widzimy się pewnie za chwilkę już z Wrocławia.
Witajcie moi drodzy z Wrocławia. Fakt faktem już wracamy, już przyjechaliśmy tylko tutaj na spacerek na nasze ulubione osiedle. Nie ukrywam, jest to nasz kochany Gądów. Z Dawidem przez długi czas tutaj mieszkaliśmy. Ja też tutaj sklep prowadziłam przez trzy lata? Trzy lata, no. Także naprawdę jedno z fajniejszych osiedli we Wrocku. A teraz wchodzimy do parku. To jest zachodni, nie? Nigdy nie pamiętam, jak te parki się nazywają. Wchodzimy jeszcze przed wyjazdem do Parku Zachodniego. Taki straszny sentyment mamy po prostu do tego osiedla. I za każdym razem po prostu jak wjeżdżamy do Wrocławia, bo wjeżdżamy od tej strony, od stadionu, to mamy takie kurde, ale nam się fajnie tutaj mieszkało. No, że to jest super i że jest wszystko i wszystko jest pod ręką i w ogóle jedna z fajniejszych dzielnic Wrocka, naprawdę. Tutaj Gądów za Magnolią, przed stadionem Tarczyński, stadionem miejskim, ja mówię stadion Tarczyński, przed stadionem. No naprawdę rewelacyjna jest ta dzielnica. Serio. I tu w ogóle fajnie ludzie mieszkają, jest spokój. Wszędzie masz blisko, wszędzie masz wszystko. Tu jesteśmy w gigantycznym parku w ogóle, który się ciągnie i ciągnie. No super. Naprawdę, rewelacja. Jeszcze teraz w ogóle jakieś sklepy pootwierali. No, mam sentyment do tego miejsca. Później jak mieszkaliśmy już na e, Kępie? Matko, gdzie my mieszkaliśmy? To była Kępa?
Na waniliowej, tyle wiem.
Waniliowa, ale jak to się nazywało? Kępa jakaś, tam nie mieszczańska. Lipa Piotrowska, o, na Lipie Piotrowskiej mieszkaliśmy. To tragedia. Nie, w ogóle masakra.
Totalny niewypał, jeśli chodzi o lokalizację.
Totalny niewypał. Mieszkaliśmy tam pół roku i do tej pory jakby no, mówimy, no okej, mieszkaliśmy tam. Samo mieszkanie, jako mieszkanie w sobie było spoko, ale cała reszta tragedia. Naprawdę po prostu tragedia. Także tutaj no wróciliśmy na stare śmieci na chwilę, bo naprawdę no jest tu super. Jest super. I jest gdzie pochodzić z pieskiem i samemu, i pobiegać, i pojeździć na rowerze. No wszystko. Naprawdę wszystko, wszystko i bardzo dobrze wspominamy właśnie. I śmiejemy się, że jak mieszkać we Wrocławiu, to właśnie gdzieś tutaj w tych rejonach. No nie, no jest sentyment do tego Wrocławia, tak sobie teraz chodzimy tutaj, wspominamy, to jest, jest, naprawdę jest. Także mówię, Świebodzin spoko, jest naprawdę fajnie, bo jest cisza, jest spokój, jest dużo mniej ludzi. No nawet wiecie, idąc ulicą, nie ma takiego harmitru jak teraz. Wiecie, to jest dużo mniejszy ruch, nie jeżdżą tramwaje, nie jeżdżą autobusy, co jest w sumie plusem i minusem, bo jest ciszej.
Ale przejechanie w Świebodzinie z punktu A do punktu B jest możliwe tylko samochodem, bo tam nie ma nawet głupiej komunikacji miejskiej, nie? <laughs> To jest w ogóle, no, urok małego miasta, a tutaj dotrzesz wszędzie. Tu stąd spokojnie jednym tramwajem dojedziesz do moich rodziców na drugi koniec Wrocławia, nie? Także to naprawdę, no to jest ogromna różnica, jeśli chodzi o taką komunikację. O, teraz w końcu cisza, spokój, <laughs> bo jest czerwone światło, to można normalnie mówić do kamery. Jest względnie spokojnie. Ale w ogóle do tego parku, w którym byliśmy, tylko jakby na drugą jego stronę, a nie tutaj, bo tak jak mówiłam, on jest ogromny. Chodziłam z Jackiem do behawiorystki. Na spacery socjalizacyjne chodziliśmy. Tam prawie, że aż pod wały nad Odrą. No i moi drodzy, witam Was dnia kolejnego już z domu i słuchajcie, przychodzimy dzisiaj z eksperymentem, będziemy sadzić liczi. Dawid był na zakupach, no i kupił kilka sztuk. No i tak jedząc wpadłam na pomysł, żeby spróbować po prostu posadzić. Sprawdziłam, czy to w ogóle ma sens, no i faktycznie roślina w naszych warunkach, jak zapewni jej wilgotność, no to będzie rosła. No raczej nie zaowocuje, a nawet jeśli to za jakieś kilkanaście lat, więc no nie nastawiam się na y, owoce, ale może roślinka. Ja już sobie tutaj nasypałam ziemi uniwersalnej, bo nie chce mi się bawić, słuchajcie, w bigos żaden, no, no nie. Ale idę ją teraz przepłukać, usunąć tutaj resztki, bo mam dwie. Jedna taka mała, a ta jest taka ładna, duża, więc tą dużą sobie posadzimy. Tylko idę ją przepłukać i ściągnąć tutaj jeszcze resztkę miąższu. Dobra, jeszcze tylko sprawdzę, jak ją sadzić w ziemię, czy tym oczkiem w górę, czy do dołu, no bo wiem, że ona puści i i tak to pójdzie do góry, no ale jak jej będzie łatwiej, nie? No bo jak będzie tak, no to od razu pójdzie w górę, ale wydaje mi się, że ona musi być w tą stronę, ale muszę się upewnić. Okej, moi drodzy, tego się nie spodziewałam, no bo byłam pewna, że oczkiem w dół, znaczy tak mi się wydawało, że oczkiem w dół, a okazuje się, że lepiej oczkiem w bok. No to w ten sposób zróbmy. No dwa trzy centymetry. No dobra. dwa trzy centy. To będą chyba dwa trzy centy, nie? Zasypujemy, uklepujemy. No i co? Będziemy podlewać, będę pilnowała wilgotności i na pewno zrobię Wam update, czy moje liczy wyrosło. No mam nadzieję. Lubię takie pierdoły. Lubię po prostu wszystko hodować od pestki. Cały ogród prawdopodobnie w tym roku będę miała z pestek. No lawenda już jest posadzona, sadziliście ją razem ze mną. Także zobacz, z pestek, z nasionek. Także zobaczymy. No i co? No coś tu się sypie jeszcze dziurkami od dołu. Idę to podlać i zaraz Wam pokażę, co fajnego przywieźliśmy z Wrocławia, bo tego pewnie nie było w Waszym bingo, w moim również nie. Słuchajcie, w moim domu rodzinnym można znaleźć prawie wszystko. Nie mówię wszystko, bo na pewno czegoś tam nie ma, ale naprawdę prawie wszystko, tylko trzeba dobrze poszukać. I z czym wróciliśmy z Wrocławia? Płyty winylowe. Słuchajcie, tu akurat mamy, tu Czesław Niemen, mamy bardzo dużo Krawczyka. No Krawczyka tu jest bardzo, bardzo dużo. To jakaś budka suflera. No naprawdę i tak przejrzeliśmy płyty. Wybraliśmy tylko te, które by nas interesowały. Tam Jezu, nawet jakieś bajki były. Jakieś właśnie takie bajkowe tematy. No mnóstwo tego moi rodzice mają. No ale żeby odsłuchiwać tych płyt kiedyś, żeby kiedyś ich posłuchać, no to potrzebujemy jeszcze sprzęt, prawda? No wypadałoby.
Posiadać jeszcze gramofon. No gramofonu nie znaleźliśmy u moich rodziców, ale okazało się, że w garażu był adapter. No wygląda jak wygląda, bo on leżał długo, długo w garażu. Po prostu no, no jest w stanie, w jakim jest. W sensie on, tam nic nie jest prawdopodobnie uszkodzone, brakuje kilku elementów, typu nie wiem, jakaś gumka, która wiadomo po tylu latach no już nie wytrzymała i jest do wyczyszczenia, ale jest to jakaś w ogóle polska firma, Dawid tam się zna na tym, ja to nie bardzo. Ale jest to Unitra i co? No, jesteśmy bardzo podekscytowani. Dawid na pewno usiądzie do niego, zobaczy, co tam brakuje, wyczyści go i tak dalej, bo no fajny, fajny temat. Bardzo, bardzo fajna sprawa. Ja też no nie ukrywam, podoba mi się to. Ja sama nie jestem taka, żeby gdzieś tam się tym podekscytować, w sensie takim, żeby wziąć się za to, żeby to wyczyścić, żeby szukać. No ja się na tym nie znam, totalnie, totalnie nie mój klimat, ale Dawid lubi takie tematy, więc faktycznie teraz no tylko nic, tylko czekać, aż naprawimy go, sprawdzimy, czy jest, wiecie, czy, czy faktycznie jest sprawny, no i co, będzie klimacik. Przez to, że to nie jest gramofon, tylko to jest yy, sam ten adapter, trzeba do tego kupić jeszcze parę rzeczy, no to nie jest tak, że my go umyjemy, dokupimy gumkę i od razu odpalimy muzyczkę. No nie, no tak to nie działa, ale no jest fajna zajawka, tym bardziej, że faktycznie tata Dawida umie w takie rzeczy, lubi takie rzeczy i też właśnie ma cały ten sprzęt, no to Dawid też ma taką zajawkę po prostu, także czekamy, aż to będzie sprawne, no i co, będziemy sobie puszczać yy, Krzysztofa Krawczyka. No ja od razu pomyślałam sobie, że kupiłabym sobie płytę Seleny Gomez, ale wiecie, to nie jest to samo. Po pierwsze, płyta Seleny Gomez sto pięćdziesiąt złotych, tak? A po drugie, no te nowe płyty to, to już nie jest to samo. Fajnie jednak słuchać tej starszej muzyczki. No a faktycznie tutaj, nie wiem, jakiś Krzysiu czy Budka Suflera, no zarobiste tematy. Jakby, no wiadomo, ja na co dzień nie słucham takiej muzyki, ale każdy to zna. Ja myślę, że no może młodsze osoby typu dwadzieścia lat, no to może niekoniecznie, ale tak jak my okolice trzydziestki, no to każdy zna tą muzykę. No chciał czy nie chciał, nasi rodzice tego słuchali, więc no my to też znamy wszyscy, nie? Także koniecznie dajcie znać, czy na przykład macie w domu gramofon bądź cały sprzęt tutaj do słuchania winyli, no bo jestem bardzo ciekawa, na ile jest to popularne. No i dziękuję Wam ślicznie, że byliście do końca filmu. Koniecznie zostawcie łapkę w górę oraz oczywiście subskrypcję, ponieważ, moi drodzy, zbliżamy się gigantycznymi krokami do pięciuset subskrypcji i możliwości podbijania filmów. Także dziękuję, że byliście, no i widzimy się w kolejnym filmie na moim kanale.